Hejo, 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 z tej strony Kata Chodź, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale i mamy dzisiaj ze sobą Sonecika i siadam na Ogiego na cordeo. Ale się konie na mnie, konie się na mnie lampią.
Ja wsiadam na Ja wsiadam na gepa.
I ogólnie jest mega podłoże takie nudne, ale... Konie dzisiaj... Jezu, Irak. Wytnę, wytnę.
Huk. Po tego samego huka nagraj.
Ale im odkleja im naprawdę.
Koń.
I zatrzymanie. O Jezus!
Nagrywasz?
Tak.
Huk.
A niech biegają. Ale energii. O ma jaga.
Chyba sonet, ale sonet ma ładny ruch.
No, sonecik pięknie.
Halo?
Ej, dobra, ale tutaj na placu mega podłoże jest.
Jest
Pola. Co robi? Ściągam ogłowy dla dziada, bo chłopak chodził, teraz miał dosiadówkę, a mamy dopiero za jakieś pół godziny.
Piękny czaprak.
Patrzcie, patrzcie, jak się działa.
Fioletowy. A tam stoi dziad, na którego ja wsiadam.
Ząb mu rośnie.
Pokaż, pokaż zęba. Już biegałeś tak dzisiaj?
Nie wiem, czy biegał, chociaż wydaje mi się, że tak.
Pola. Słodkie.
Mamy dziada i będę mu czyścić tylko nogi i grzywę wyczyszczę. Ola chciała się przywitać na vlogu. Ogi, nie sraj się. Dobry koń. Dobra, może nie będę tego nagrywać tak na wszelki. Co tobie? Ogi śpi. Przed chwilą spał. Mamy kordea z uwiązów. Tak się prezentuje moje, które jest za duże na mojego konia. Adzie, ja nic dla ciebie nie... O, jaki to ma język! Ojejku!
Pola.
Ojejku! Patrz, patrz.
Ogi! Wziąłeś go w rękę?
Nie, nie, sama da radę.
O, patrz na rękę!
Widziałam właśnie.
RDMS.
Give me life, give me love.
Dopiero teraz się zaczęło. No trudno.
Wow.
Który?
No jak jeżdżą, dziewczynki jeżdżą.
A, tamten. A na ile? Tak 30 centymetrów. Przejście do bardziej do przodu na tą belkę.
Give me life, give me life.
Zrobiłem ten obracanie się na siodle. Młynek.
To jest bardzo okej.
Buzia.
Przypomnę, że to przez skoki siodła, on
Już nie zwalaj.
Sam musisz pamiętać o podciąganiu podpręgu.
Zsunąłeś się.
Prawe strzemię i lewe udo kolano. Noga Pola! Nie, była komenda ściągania. Było? A, one trzymają z
Pola
Zamyka oczy. Chcesz czapkę, żeby nie widzieć nic?
Nie, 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 mogę tak.
No to zamykaj oczy, pokaż.
Dobra.
Pola rozsiodłuje konia. Na ślepo.
Okej. Dobra, tu są paski.
Ale no.
Oj, oj, oj.
Brawo.
Tu jeden, czekaj, drugi tu. Ej, pod ogonie.
To ja ci rozepnę.
Nie, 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 nie. Dobra.
Z jednej strony możesz puścić.
Czekaj, czekaj.
Pod szyją, no.
O, okej, teraz tak.
Czekaj, przejdę ja na drugą stronę.
Bo ja to ten. Pomalce. Weź w poziomie komendę, żeby nie ściemnić.
A ja w pionie. No to biorę w poziom teraz.
Dobra, i teraz tak, strzemię. Zabezpieczamy. Chyba jakiś meczek w ogóle. Dobra, zęby nie walą, tak jakoś tak
No. A tutaj Gogi stoi.
A tutaj...
I nie wie, o co chodzi, co mu Pola robi.
O! O! I teraz tak tu. A pod ogonie, pod ogonie.
Z drugiej strony.
Czekaj. No.
Nagrywam twojego konia.
Nagrywam nie.
No już teraz tak.
Schodziłam dzisiaj po zadzie.
Zaraz ja będę... Ja też chodziłam po zadzie. Zaraz Pola będzie nagrywała mnie.
A ja kusowałam tyłem.
Nie, to było niebezpieczne.
Dobra, co teraz?
No musisz zdjąć.
To.
Teraz szukaj belki.
O nie, o nie, ej nie. Ej, dobra, wiem. Przejdę po... tak.
Po grzbiecie, no. Idź do przodu.
Co to jest? O. O, mam belkę?
Jak ty to założyłaś, czaprak wisi. No dobra, potem to poprawisz.
Okej, co teraz? Mogę otworzyć?
No tak.
Ale mi ten! Oczy prześwietla.
Dobra, ty... Pola zrzuciła siodło.
Ty już wiesz. Weź daj buźki. Uśmiech. Uśmiech. Dobra, masz. Jakiś niechętny, co?
On też chce. Nie dam mu. Dobre są te smaczki w ogóle. Nie ma. Koniec gotowy. Zaraz sprowadzimy. No.
Dałaś mi smaczka?
Dla Gepanie. Dla Ogiego dałam.
Pola!
<gasps> Ale ty masz ładne oko. Cześć! Cześć, Glacy! Chodź! Chodź do mnie. Chodź! No i co się boisz? Chodź! Chodź od jednej strony. No i
O, takie dobre.
Kilianuch je smaczka. Przedobre.
Mokry szczur z ciebie.
No. Ogi też był mega.
O nie. Jessie idzie.
O, Hera idzie, Jessie idzie. Chodź! Ty też dostaniesz.
Tu masz.
Chodź! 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 Bo ci zabierze Jessie. Nie ma! Prr.
O nie, boi się.
Bo mecz jakiś jest i bębnami ten, to ona się boi. O, kanter.
Hera idzie okrężną drogą dostać smaczka.
Nela, tak, to jest twój kanter na Kiliance. Masz.
Mój tata przyjechał już.
O, kurde, dobra. Dziękuję za oglądanie na tle koników. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Widzimy się w kolejnym odcinku. Do widzenia. Pa, pa! A, i mam nadzieję, mam zamiar teraz robić bardziej regularne. Chociaż nie ma po prostu co nagrywać.